Nawyki wydłużające życie. Cześć, z tej strony Marcin i w tym filmiku chciałbym opowiedzieć troszkę o nawykach wydłużających nasze życie. Filmik bardziej do słuchania, gdyż jest to tak prosta rzecz, że tu nawet nie mam za bardzo co zrobić notatek. Listę po prostu tych nawyków Wam przedstawię, omówię kilka, wybiorę kilka najważniejszych według mnie. Cokolwiek byście nie robili, albo inaczej, gdybyście robili wszystko nawet prawidłowo, to i tak nie ma żadnej gwarancji, więc musimy pamiętać o tym, że nawet jeśli będziemy robić wszystko prawidłowo, no to nie ma żadnej gwarancji. Tu raczej bym operował w kategoriach statystyki, czyli po prostu osoby, które praktykują nawyki wydłużające życie, statystycznie mają większą szansę na dłuższe życie. Natomiast nie ma żadnej tutaj gwarancji, jeśli chodzi o, no wiecie, o stuprocentową pewność, ponieważ w każdym momencie może nas coś spotkać, wypadki, straszą trzecią wojną <laughs> światową, więc też wiecie, no nie mamy na to wpływu, a będzie, no miałoby to gigantyczny wpływ oczywiście na wszystkich ludzi na całej planecie, więc pamiętajcie, nie ma żadnej gwarancji, w każdej chwili wszystko może się skończyć i tak dalej, no ale wydaje mi się, że statystycznie możemy przyjąć, że raczej wszystko się nie skończy, musimy żyć z pozytywnym nastawieniem i musimy pozytywnie podchodzić po prostu do życia i starać się tak po prostu organizować nasze nawyki, żeby jak najbardziej wydłużyć to nasze życie. Lista nawyków, no to jest bardzo prosta. Sen, czyli regularne chodzenie spać. No każdy z nas wie, ile po prostu może sypiać. Generalnie około tych 8 godzin jest zalecany do spania. Ruch, czyli musimy się ruszać. Wszyscy mamy siedzący tryb życia w dzisiejszych czasach. No większość, zdecydowana większość z nas ma siedzący tryb życia, więc musimy się ruszać. Spacery, częstsze chodzenie, a nie po prostu jeżdżenie samochodem wszędzie pod drzwi. Ćwiczenia, jeśli jesteśmy w stanie, nie wiem, na siłownię, w domu choćby nawet. Możecie nawet teraz ten filmik oglądać i możecie sobie pomachać troszkę rękami, zrobić kilka przysiadów i tak dalej. Tylko zwróćcie sobie uwagę, czy dookoła was coś tam nie ma, żeby nie depnąć na kogoś albo nie uszkodzić czegoś w domu lub w swoim ciele. Dieta. Wiadomo, że zdrowa dieta wydłuża po prostu życie, więc musimy zdrowo się odżywiać. Stres, czyli redukcja stresu, czyli nie możemy po prostu tutaj ulegać stresowi. Nagrałem na temat stresu bardzo dużo już chyba filmików, więc możecie sobie zerknąć. Generalnie jak radzić sobie z emocjami, jak radzić sobie z naszą psychiką. Ja na tym kanale bardzo dużą uwagę poświęcam wszystkiemu, co ma sprzyjać lepszemu życiu. Lepszemu życiu, dłuższemu życiu, w zdrowiu, w szczęściu, radości, spokoju i tak dalej. I generalnie stawiam bardzo dużo na wewnętrzną siłę.
Widzę po prostu, jak gdy stawiam wewnętrzną siłę jako jeden z moich najważniejszych nawyków, to po prostu widzę, jak mi to bardzo pomaga. Widzę, że po prostu, no bo wiecie, wszystko w życiu może się zdarzyć, nawet koledzy znajomi mogą was zranić, rodzina i tak dalej, więc w pierwszej kolejności stawiam sam na siebie, żeby po prostu umieć zarządzać emocjami, umieć zarządzać tym wszystkim, co nas spotyka z zewnątrz, no nie? Więc ja bardzo dużą uwagę do tego przywiązuję. Także jak macie stres, to oglądnijcie sobie kilka tam moich filmików, wpiszcie sobie stres na moim kanale i wyskoczy wam kilka filmików, jak po prostu do tego podejść. Ludzie, no wszystkie te strefy niebieskie, gdzie ludzie żyją najdłużej, no to tam są bardzo bliskie relacje pomiędzy ludźmi, sąsiadami i tak dalej. No w dzisiejszych czasach, no w miastach ciężko, żebyśmy mieli jakieś relacje dobrosąsiedzkie. Wiecie, no najwyżej, no w dużych miastach nawet ludzie sobie dzień dobry nie mówią na klatkach schodowych. No w tych mniejszych miastach, tak jak ja mieszkam, no to przynajmniej dzień dobry jest na klatce schodowej, no i na tym się kończy znajomość. Cokolwiek by się działo za drzwiami, to bym nie wiedział, no nie? I później przyjeżdża policja, telewizja i ja to nie wiedzieliście, że tam jacyś mordercy, to bla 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 bla. Nie, no dzień dobry, mówiliśmy normalnie, nic nie ten, no bo taka jest prawda, no. Człowiek, wiecie, każdy stara się żyć swoim życiem i nikt no nie za bardzo się interesuje drugim człowiekiem, no nie? Więc trzeba mieć wokół siebie jakichś takich ludzi o podobnych poglądach jak my. No w dzisiejszych czasach polecam internet. Jak uzbiera się nas więcej, to na pewno założę jakąś grupę, to będziemy sobie mogli porozmawiać. Każdy będzie mógł, wiecie, jakieś tam troski sobie i tak dalej, żeby z kimkolwiek było pogadać, no nie? No ryzyko nałogi. Wiadomo, że jak ktoś ryzykuje, czyli prowadzi, wiecie, ryzykowny tryb życia lub ma szkodliwe nałogi, no to to wszystko będzie mu obniżało długość życia. Ryzyko, czyli to jest to, co wszystko jest promowane przez tych wszystkich celebrytów, że tak powiem, od długowieczności, czyli tam David Sinclair, no nawet Brian Johnson też prowadzi takie w miarę spokojne życie. Trzeba uważać, żeby nie robić, wiecie, no nie skakamy na bungee, nie jeździmy jak wariat, na przykład motocyklem, no nie. Jest po prostu, to jest bardzo, to są takie aktywności dużego ryzyka. Tutaj Gary Brecka, on chyba zajmował się, tak, on się zajmował wyceną ryzyka ludzi w firmach ubezpieczeniowych i firmy ubezpieczeniowe mają dokładnie wyliczone na podstawie naszych po prostu nawyków i naszych badań, wyników badań, no mają obliczone, ile kto może przeżyć. I on twierdzi, że takie dane powinny zostać upublicznione, wtedy może by się ludzie bardziej wzięli w garść, gdzie po prostu firmy dokładnie wiedzą ubezpieczeniowe, na ile po prostu wycenić, wiecie, jak długo kto będzie żył i na ile wycenić jego po prostu ubezpieczenie zdrowotne, czy tam ubezpieczenie na życie, no nie? Więc bardzo ciekawe badania, on ciekawie dość opowiada o tym, więc też możecie sobie zerknąć na internecie.
I tutaj no, ryzyko, te wszystkie nałogi i tak dalej, no to bardzo, bardzo będzie skracało nasze życie. Wiadomo, że jak ktoś nałogowo pije, pali i tak dalej, no to to wszystko skróci życie. I tak, powtarzam znowu, nie biercie wyjątku za regułę, czyli to, że jakaś tam babcia stara ma 120 lat i żyje i pije, pali i tak dalej, to nie znaczy, że wszyscy po prostu, którzy pili, palili, dożyli 120 lat. W większości przypadków skończyli dużo wcześniej niż ona, więc nie róbcie z wyjątku reguły i nie tłumaczcie w ten sposób, bo to nie ma sensu. Badania. Trzeba wykonywać badania domowe plus badania takie no, lekarskie, powiedzmy, laboratoryjne. Czyli badania domowe, no to kupcie sobie, glukometr się dostaje za darmo teraz w aptece, musicie znać swój poziom cukru, musicie znać swój obwód w pasie, musicie znać swoją wagę. Jest cała masa podstawowych urządzeń, no ciśnienie musicie przynajmniej raz, no jeśli już naprawdę jesteście leni i nie chce się wam mierzyć waszego ciśnienia, to przynajmniej raz na, nie wiem, tydzień sobie zmierzcie to ciśnienie, żebyście po prostu wiedzieli, w jakich tych granicach wasze ciśnienie w takich spokojnych, normalnych warunkach w domu funkcjonuje, żebyście wiedzieli, jak po prostu, no, jakie są wasze wartości. Trzeba znać swoje po prostu wartości. No i badania krwi ja polecam, przynajmniej kilka razy w roku trzeba robić. Mózg, nauka, czyli musi być aktywność naszego mózgu. Znam bardzo wiele osób, które naprawdę nie mają żadnych zainteresowań i aż powiem wam, na starość widać, jak po prostu głupieją. Jedyne, o czym mogą rozmawiać, to tylko i wyłącznie plotki i telewizja, bo nawet internetu nie umieją korzystać z internetu, ale nie korzystają, bo nie mają żadnych zainteresowań, więc po prostu nie mają zielonego pojęcia, co nawet wpisać, wiecie, w głupim Google. Co wyszukiwać. Więc naprawdę, no, ja zawsze mam milion zakładek wyotwieranych, ja mam po prostu tyle zainteresowań, że nie wyrabiam z czasem, więc mam nadzieję, <laughs> że no tego życia mi starczy, żeby po prostu to wszystko ogarnąć, no nie? Nastawienie do życia. Trzeba mieć oczywiście optymistyczne, pozytywne nastawienie do życia. Jeśli będziemy mieć negatywne nastawienie do życia, negatywne myśli wywołują negatywne emocje, negatywne emocje wywołują negatywne hormony, to się wiąże oczywiście ze stresem i skracamy sobie automatycznie życie, więc trzeba mieć optymistyczne nastawienie do życia, czyli nawet jak straszą nas tą trzecią wojną światową, no to nie przeżywajmy tego. W sumie chyba powinienem nawet nagrać ten filmik na temat tej trzeciej wojny światowej, bo straszą, że w tym roku jeszcze wybuchnie konflikt na Bliskim Wschodzie, tam wiecie, Izrael z Libią będą się tłuc, gdzieś tam jeszcze będzie coś koło Serbii, Kosowo i tak dalej. Była Jugosławia, tam też się tli. No i oczywiście mamy za naszymi granicami Ukraina z Rosją, więc na pewno to wpłynie, no w szczególności to wpłynie na Polskę, no bo jesteśmy tutaj dość blisko granic i no i może to mieć duży, duży, duży po prostu wpływ na nas. Zresztą jak będzie trzecia wojna światowa, to będzie mieć wpływ na cały świat, tylko że w różnym stopniu, że tak powiem, no nie? Ale wszystko się poucina, poucinają się całe łańcuchy dostaw, będą problemy z żywnością i tak dalej, bo to wszystko jest uzależnione od łańcuchów dostaw. Nie będzie, wiecie, jakichś tam znowu nawozów, nie będzie jedzenia, zaczną się, no masakra mogłaby być wtedy, no nie? Więc widzicie, mimo tego, że zaczną straszyć, no to nastawienie do życia, No musimy mieć jakieś pozytywne, optymistyczne, musimy widzieć po prostu tą przyszłość w życiu. Nawet jeśli nie wybuchnie trzecia wojna światowa, no to i tak nastawienie do życia musimy mieć optymistyczne, a mamy pesymistyczne w tym momencie, no bo wiecie, no to jest takie życie, no tu niby wojna, tu kryzys ekonomiczny, zawsze czymś nas będą straszyć. No i po prostu to nastawienie nasze do życia, no musimy analizować to wszystko, co wchodzi do naszej głowy, wyciągać jakieś wnioski z tego, no bo trzeba powyciągać jakieś wnioski. Choćby nawet, nie wiem, jeśli czegoś się boimy, to przygotować się na trudniejsze czasy, no nie? Ale nie możemy pozwolić, żeby po prostu z zewnątrz nam dyktowało nasze nastawienie do życia. Czyli zawsze, nawet w najcięższych sytuacjach musimy mieć to optymistyczne nastawienie do życia. Musimy mieć cele jakieś i hobby w życiu. Ludzie, którzy nie mają celów i hobby w życiu, bardzo szybko umierają. To jest jeden z podstawowych warunków, ponieważ jak masz cel w życiu, to masz po co żyć. A jak nie masz celu w życiu, na przykład ludzie bardzo często umierają zaraz po przejściu na emeryturę, bo po prostu praca ich już nie trzyma, już nie mają co robić, okazuje się, że nie mają żadnych zainteresowań, nic im się nie chce i siedzą, siedzą i wiecie, a już bym umarł, już bym umarł, już bym umarł. Ja znam wiele osób starszych, które po prostu na starość zawsze powtarzają, że już by umarły, no i niestety przyspieszają w ten sposób swoje życie, zamiast cieszyć się jak najdłużej życiem, no nie? Dlatego trzeba mieć powód do tego cieszenia się życiem, czyli choć jakiekolwiek hobby, no nie? Kamienie sobie możecie zbierać, jeśli to jest wasze hobby, możecie spacery, możecie zwiedzać świat. Jeśli nie jesteście w stanie zwiedzać świata, to możecie zwiedzić swoją najbliższą okolicę i to też bardzo wam no, posłuży do redukcji stresu, do ruch będziecie mieć jednocześnie. Bardzo pozytywne są spacery. Słońce. O, przy okazji będziecie mieć troszkę słońca, czyli my siedzimy wszyscy w pomieszczeniach zamkniętych, oczywiście przez to mamy braki witaminy D i tak dalej. Więc no, musimy troszkę więcej tego czasu spędzać na słońcu. Jeśli macie ogródek, no to proponuję zacząć coś robić w tym ogródku, choćby nawet po to, żeby wszystko naraz łączycie. Jesteście troszkę na słońcu, jesteście trochę na powietrzu, jesteście, trochę się ruszacie, jeszcze przy okazji wasze emocje, przy tym psychika po prostu no, pomaga to w tych wszystkich sprawach. Z tych wszystkich celów, to na pewno nie jest wyczerpująca lista, ale tu chyba najważniejsze, nic takiego z najważniejszych, nie, mam nadzieję, że nie zapomniałem. Nie jest to wyczerpująca lista, natomiast według mnie z tych wszystkich tutaj nawyków najbardziej by pasowało wyrobić sobie nawyk jako cel długowieczność. Postawić sobie po prostu długowieczność jako nawyk wydłużający, że wydłużanie naszego życia powinno być naszym celem. O, bo wtedy staramy się robić wszystko prawidłowo i tu jest takie coś powiązane, że jeśli będziemy starali się wydłużać nasze życie, to te wszystkie nawyki automatycznie będziemy starali się podporządkowywać wydłużaniu naszego życia i Powinniśmy dzięki temu mieć lepsze życie. Wiecie, naprawdę jak nie będziemy się obżerać co chwilę słodyczami czy jakimś przetworzonym jedzeniem, czy używkami i tak dalej, to to naprawdę jest lepsze życie. Jest wiele osób, które, wiecie, nie widzi na przykład, nie potrafi się bawić bez alkoholu. No to pytanie, czy to jest życie, czy ten alkohol to tak bardzo wpływa na życie, czy po prostu oni tak uzależnili w całą chemię w swoim organizmie, że nie potrafią się bawić bez alkoholu. Jest dużo takich rzeczy, gdzie no my, wiecie, tłumaczymy sobie, a to jest smutne życie, no nie wiem, ktoś kiedyś mi coś tam słodkiego, żebym zjadł, a ja mówię, że nie, a on mówi, a że po prostu mam smutne życie, bo nie jem słodkiego. A ja właśnie nie, a ja właśnie za każdym razem, gdy odmawiam słodkiego, to po prostu ja czuję się wtedy szczęśliwy. Ja wiecie, nie uzależniam mojego życia od tego, czy będę jadł jakieś tam placki, placuszki, batoniki, czekoladki i tak dalej, no nie? Nie uzależniam mojego szczęścia od tego, staram się wewnętrznie poradzić. Nawet radzę sobie ostatnio z zajadaniem stresu, bo miałem takie coś, że jak po prostu się denerwowałem, no to nasiona słonecznika albo orzechy jakieś gryzłem, no ja muszę gryźć po prostu jak jestem zestresowany. I nawet zauważyłem, że ostatnio sobie lepiej z tym radzę, że nawet już nie zajadam tego stresu tak, więc wydaje mi się, że te wszystkie moje medytacje, wiecie, co manifestacje i tak dalej, co staram się codziennie robić, no to wydaje mi się, że to działa. Czyli trzeba mieć odpowiednie nastawienie do życia, trzeba mieć jako cel po prostu długowieczność. Oczywiście, wiecie, nie ma czegoś takiego jak wieczne życie, chociaż pewnie nauka kiedyś do tego dojdzie. Natomiast jako długowieczność, no to trzeba sobie tam postawić, wiecie, te 120 lat, to tak przynajmniej pasowałoby mierzyć, bo medycyna i wszystko, no jeśli się wcześniej nie wykończymy, no to powinniśmy spokojnie do tego okresu dożyć, a akurat teraz ciekawe czasy, że tak powiem, nadchodzą, bo do końca tego stulecia wiele rzeczy się jeszcze powinno wydarzyć, takich gigantycznych przemian w całym po prostu świecie, więc no, warto byłoby choćby nawet dłużej pożyć, żeby to zobaczyć, no nie? No i kolejny z nawyków takich ważniejszych, wydłużających życie, co chwilę nowe cele i hobby. Trzeba mieć po prostu, nie można stawiać, wiecie, cel, wybuduję dom, bo i koniec. Wybuduję dom i to będzie mój koniec. No bo wtedy jest często tak, że ludzie wybudują dom i bum, umierają. Czy osiągną jakikolwiek cel, nie wiem, pojadą zwiedzić jakąś miejscowość, gdzieś tam na wycieczkę sobie pozwolą i po prostu nagle tracą cel życia. To jest tak samo jak ktoś stawia swoją pracę jako cel życia i praca jest jego celem życia do emerytury tylko. Więc proponuję, żeby tutaj często coś nowego starać się. No ja akurat sobie wykombinowałem takie coś, że będę starał się, no na razie mam za dużo zainteresowań, więc nie mam za bardzo ochoty nawet wciskać tutaj ten, ale dodatkowych, ale będę starał się, żeby na przykład na starość, jeśli już te moje obecne zainteresowania, nie wiem, wygasną albo przestaną mnie interesować, no to po prostu choćby nawet języki obce. Tak, całą masę języków obcych, po prostu pouczyć się na starość jakichś, wiecie, języków, te wszystkie takie dziwne, Nie wiem, chiński na przykład mnie interesuje, koreański. No ukraiński to uważam, że powinniśmy mówić, przydatny będzie na pewno w Polsce za jakiś czas. Chociaż może oni bardziej się dostosują do polskiego. No nie wiem, zobaczymy jak to ten. Zobaczymy, jak się rozegra sytuacja na świecie, bo to nie jest od tego uzależnione, no ale w każdym razie nauka języków jak najbardziej, więc jakiekolwiek hobby, przeczytanie książek, cokolwiek. Tylko wiecie, takie coś, co... Jakby to powiedzieć. Nie dla zabicia czasu, tylko coś, co naprawdę musicie rozwinąć sobie tą pasję do tego hobby. Czyli nie czytać książki tylko po to, żeby czytać książki, tylko no, musi być pasja do tego, czyli coś chcecie osiągnąć w tym. Na przykład, chciałbym przeczytać przynajmniej jedną książkę na przykład na miesiąc, albo wiecie, no jakieś takie, postawcie sobie jakieś takie dość ambitne cele tutaj, bo to naprawdę sprzyja długowieczności, no nie? I oczywiście przypominam, jest brak gwarancji. Jakiś wariat będzie, wiecie, jechał samochodem, potrąci was. Widzieliście nawet, jak jakiś stary dziadek dostał coś tam z głową nie tak i zabił dziecko. Więc no, zdarzają się takie różne rzeczy i po prostu nie mamy na to żadnego wpływu. Natomiast według mnie staranie się po prostu, wyrabianie w sobie tych nawyków długowieczności według mnie poprawia no, ogólnie jakość naszego życia. Naprawdę wydaje mi się, że poprawia jakość naszego życia i statystyka raczej będzie przemawiać za tym, że mam rację. No bo tutaj wszystko statystycznie powinno poprawić nasze życie. Nikt nie chce żyć, wiecie, na starość z chorobami, z problemami, z brakiem ruchu i tak dalej. Natomiast większość z nas doprowadza do tego, że w ten sposób na starość będziemy funkcjonować. Więc no, jeśli się w tym momencie nie weźmiesz, od dziś, od teraz, od tej minuty za siebie, no to po prostu na starość będziesz mieć te wszystkie choroby, będziesz żył krótkim życiem i no oczywiście śmieją się, że przynajmniej krótkie życie, ale ciekawe, no nie? No nie, no to będzie nudne, to będzie niestety nudne życie. To będzie krótkie i nudne życie, no bo taka jest prawda, że co w kilka, wiecie, w kilka lat, kilkanaście lat można ogarnąć, no nie? Jak świat jest taki duży, jeszcze mamy cały wszechświat, jeszcze będziemy latać w kosmos, więc no warto byłoby, że tak powiem, troszkę dłużej pożyć. Dobra, nie ma tutaj co się rozgadywać, bo wszyscy wiecie, jakie są te nawyki długo wydłużające życie, więc mam nadzieję, że komuś chociaż tutaj, że tak powiem, otworzyłem oczy i rozbudziłem chęć po prostu, żeby no, postawić sobie ten cel jako długie życie, jako jeden z takich ważniejszych celów w życiu i dzięki temu po prostu mam nadzieję, że będziecie mieli no, lepsze życie, po prostu lepsze życie. Zresztą te nawyki służą nie tylko lepszemu życiu, służą lepszemu zdrowiu, te nawyki właściwie to służą wszystkiemu na plus. Tylko że oczywiście my o tym wiemy, I tak tego nie stosujemy, <laughs> więc mam nadzieję, że chociaż tutaj jedna osoba otworzy oczy i zacznie po prostu, obudzi się, no i postawi sobie taki cel właśnie lepszego, dłuższego życia w zdrowiu, szczęściu, no to co generalnie, wiecie, staram się przedstawić na tym moim kanale Filozofia Marcina. Dobra, to wszystko w dzisiejszym filmiku, dzięki, cześć.